W punkcie drugim mamy zatwierdzenie porządku obrad. Otrzymaliście Państwo porządek obrad do dzisiejszej dyskusji. Uwag nie wniesiono żadnych, nikt nie ma uwag. Także y, przejdziemy do zatwierdzenia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem y, dzisiejszego projektu obrad?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nikogo, wszyscy są. Także protokół został przyjęty. W punkcie trzecim mamy podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok dwa tysiące dwudziesty. Proszę Panią Skarbnik o zreferowanie tej tutaj uchwały.
Szanowni Państwo, w projekcie uchwały w sprawie zmian w tegorocznym budżecie na podstawie aneksu do umowy zwiększa się o pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych plan dochodów i wydatków z tytułu dotacji celowej w ramach działania Gospodarka wodno-ściekowa R P O dwa czternaście dwa dwadzieścia dla projektu Budowa kanalizacji sanitarnej w aglomeracji Gniewków, gmina Dobromierz. Drugi etap budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Roztoce, Borowie i Jugowej. Wprowadzenie tej dotacji do budżetu pozwala uwolnić zapla- zaplanowane środki własne równe kwocie dofinansowania, które to środki przeznacza się na następujące inwestycje. czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych na zadanie budowa oczyszczalni ścieków w miejscowości Czernica, gmina Dobromierz, na działania związane z gospodarką osadami, dwadzieścia pięć tysięcy złotych na projekt i budowę przyłączy kanalizacyjnych w Borowie w ramach zadania budowa kanalizacji sanitarnej w aglomeracji Gniewków, gmina Dobromierz, przyłącza kanalizacyjne, sześćdziesiąt tysięcy złotych na budowę sieci kanalizacji sanitarnej na terenie działek trzysta dwanaście i trzysta trzynaście przez dwa w ramach zadania budowa odcinków kanalizacji sanitarnej w Czernicy i Wierzchowie, piętnaście tysięcy złotych na zadanie przystosowanie budynku świetlicy wiejskiej w Czernicy do funkcjonowania punktu przedszkolnego. Z tym, że zaplanowana wartość inwestycji wynosi dwadzieścia pięć tysięcy złotych, z czego dziesięć tysięcy złotych zostały przeniesione, są to środki przeniesione z rezerwy celowej na inwestycje i zakupy inwestycyjne. Ponadto dokonano aktualizacji załącznika rocznych zadań inwestycyjnych, co wynika z zarządzenia numer trzydzieści trzy wójta gminy Dobromierz z dnia dwudziestego siódmego marca tego roku, w którym to zarządzeniu <clears throat> również z rezerwy na inwestycje i zakupy inwestycyjne została przeniesiona kwota trzydzieści tysięcy złotych do zadania budowa y, Centrum Kulturalno-Rekreacyjnego w Szymanowie na prace dodatkowe.
Dziękuję. Czy macie Państwo uwagi lub pytania do przedłożonego projektu uchwały?
Może ja jeszcze.
Pan wójt, proszę.
<clears throat> Proszę Państwa, no pragnę Państwu wyjaśnić, dlaczego ta sesja nadzwyczajna organizowana jest jeszcze w miesiącu kwietniu. Otóż to, co pisałem w wyjaśnieniu do Państwa poprzez posiedzenia kropka p l, do trzydziestego kwietnia trwa nabór w aglomeracji wałbrzyskiej w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych i to jest to poddziałanie cztery dwa cztery gospodarka wodno-ściekowa i my możemy złożyć wniosek na oczyszczalnię ścieków, która obsługuje naszą aglomerację ściekową Gniewków. Ona wymaga rozbudowy o gospodarkę osadową oraz o drugi i trzeci ciąg technologiczny, tak aby można było obsługiwać sześć miejscowości w aglomeracji Gniewków. Nasz wniosek jest na ukończeniu. Potrzebujemy zapewnienie i pokazanie finansowania, czyli uchwałę budżetową pod ten wniosek i za chwilę w kolejnym punkcie uchwałę o wieloletniej prognozie finansowej, ponieważ ta rozbudowa byłaby w roku dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, łącznie z kwotą dwa miliony czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Ale do tego wniosku składamy również wydatki, które ponieśliśmy na tą budowę w latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty i te wydatki były na kwotę ponad dwa miliony sześćset pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych brutto. Cały nasz projekt jest poniżej miliona euro netto, w związku z tym mamy szansę na osiemdziesiąt pięć procent dotacji od kwot netto, czyli od, jak, od około cztery miliony sto tysięcy złotych, to wychodzi w granicach ponad trzy i pół miliona. Taka jest konstrukcja, tak przygotowany jest wniosek i taki składamy i będziemy czekać na rozstrzygnięcie. Dlatego to jest tak ważna uchwała, którą potrzebujemy, aby wykazać możliwość finansowania tej inwestycji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To teraz proszę o opinię.
Jeszcze panie, <clears throat> panie Przewodniczący, jeszcze ja odnośnie <clears throat> tych punktów kropka czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy, może, bo tutaj tak ogólnikowo jest, chciałbym wiedzieć co, co do czego, to jest raz, no można to przeczytać, i te piętnaście tysięcy złotych odnośnie przystosowania budynku świetlicy wiejskiej w Czernicy.
A, proszę bardzo.
Nie wiem, raz, że to nie jest chyba nasze przedszkole, I nie znalazłem tutaj żadnych pieniędzy, które by były z innych stron, a tylko z naszej gminy. Więc proszę mi to w jakiś sposób wytłumaczyć. I jeszcze jedno, czy w ogóle w tej Czernicy będzie na tyle dzieci, że, że warto to przedszkole otwierać, bo to jest bardzo ważne, nie? Jeżeli to będzie pięcioro, sześcioro dzieci, to myślę, że to jest bez sensu wszystko. No. Tyle, tyle chciałem.
Proszę.
No, sprawa czterystu dziewięćdziesięciu tysięcy to jest sprawa zapewnienia finansowania na rozbudowę oczyszczalni ścieków w Czernicy, a ten etap konkretnie instalacja zagospodarowania osadu. To jest, to jest ta część. Pozostała, pozostałe wydatki będą wynikać za chwilę z wieloletniej prognozy finansowej, czyli milion dziewięćset siedemdziesiąt. To są, to są drugi i trzeci ciąg technologiczny, ponieważ jeden z tych ciągów jest na około tysiąc R L M-ów, czyli tysiąc osób, równoważna liczba mieszkańców do obsłużenia. Jeżeli chodzi o, o przystosowanie budynku świetlicy do punktu przedszkolnego w Czernicy, to jest to projekt realizowany w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. My mamy przystosować obiekt i zakładamy na ten czas dwadzieścia pięć tysięcy złotych. piętnaście tysięcy to jest z rozdysponowania środków, które zostały do naszej dyspozycji po wprowadzeniu dotacji na etap drugi kanalizacja w aglomeracji Gniewków, a dziesięć tysięcy jest z rezerwy inwestycyjnej. No i jest to dostosowanie między innymi zapewnienie drugiego wyjścia z tyłu obiektu tam na ogród, zagospodarowanie terenu za budynkiem, ogrodzenie tego terenu, gdzieś tam jeszcze dostosowanie instalacji centralnego ogrzewania elektrycznej w zakresie funkcjonowania punktu przedszkolnego. My mamy konkretnie Fundacja Dobrego Startu, która prowadzi punkty przedszkolne, dziewiętnaście dzieci na rok przedszkolny teraz dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ponieważ to wynikało ze złożonego projektu. I muszą osiągnąć cel, jakim jest, jakim jest zapewnienie dziewiętnastu miejsc i, takie, i tyle wniosków mają.
Tyle wniosków mają. No, znamy sprawę. Oczywiście to nie jest sama Czernica. To są również miejscowości głównie jeszcze Gniewków, Dzierzków, ale część naszych mieszkańców pracuje w Jaworze i jadąc ma po drodze i nie chce wracać rano i po południu nie chce też jeździć po to dziecko do Roztoki. No, stąd jest ten problem taki odległości i kierunków, w jakim, w jakich nasi mieszkańcy wyjeżdżają. To było sprawdzane od dłuższego czasu, dlatego przesunęliśmy przecież realizację tego projektu o rok, w zasadzie o dziesięć miesięcy, bo to powinno wystartować pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jednak my nie mamy dzieci na tyle oczekujących, żeby zebrać grupę dziewiętnaście osób do punktu przedszkolnego w Czernicy po rozpoczęciu roku szkolnego i przedszkolnego. Stąd zostało to przesunięte na praktycznie kolejny rok przedszkolny, żeby móc przeprowadzić rekrutację od początku. Bo te dzieci, no nie ukrywajmy, znalazły się gdzieś w innych przedszkolach pierwszego września, w, w oddziałach zerowych dodatkowo i tak dalej. Także tak to wygląda. Wniosek jeszcze zobowiązuje do zwiększenia od, po jednym miejscu w każdym punkcie przedszkolnym w Roztoce, czyli tak naprawdę to jest dziewiętnaście miejsc w Czernicy plus dwa w Roztoce, o dwadzieścia jeden miejsc należy zwiększyć funkcjonowanie przedszkoli.
Proszę jeszcze radny Kaczyński.
Jeszcze ja chciałem zapytać, no przedszkola są potrzebne bardzo i dobrze, że one są, tylko że bardzo duże nakłady ponosi gmina i dobrze by było, jakby to prowadziła gmina przedszkola, tak jak jest w gminach prawie wszystkich naszego tutaj okolicznego terenu.
No to proszę Państwa, wchodzimy w kartę nauczyciela i we wszystkie zasady rozliczenia z kartą nauczyciela. Jeżeli w kartę, na którą wszyscy narzekają od lat i nikt, i wielu proponuje zmianę, ale tych zmian istotnych nie ma, a my wtedy wchodzimy w publicznym przedszkolu, wchodzimy w kartę nauczyciela i nie sądzę, abyśmy wydatki mieli mniejsze niż teraz. Znaczy jest to do przeliczenia, jest to do ustalenia etatowo, dwadzieścia pięć godzin pracy i tak dalej. To, co karta zapewnia, wszystko musi być wtedy.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. A w Roztoce pozostaje dwa oddziały, tak jak jest, czy...
W Roztoce zostają dwa oddziały, plus jeszcze po jednym yy, dziecku na każdy oddział, ponieważ to wynikało ze złożonego wniosku i z zakładanych wskaźników, a wskaźnikiem były yy, plus dwoje w Roztoce i dziewiętnaście w Czernicy.
Wszyscy? Nie ma już pytań? To proszę o opinię Komisji Budżetowej imienia Gminy Dobromierz.
Komisja Budżetowa imienia Gminy na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok dwa tysiące dwudziesty. W głosowaniu czterech radnych za, jeden nieobecny.
Dziękuję. Zatem przejdziemy do głosowania. No, mamy już?
Nie.
Mamy, wyświetliło się już każdemu. Kto, państwa, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Dobromierz na rok dwa tysiące dwudziesty? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania to mamy jedenaście radnych za, przeciw zero, wstrzymało się zero. Także uchwała została przyjęta. Przechodzimy do czwartego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Dobromierz. Prosimy Panią Skarbnik.
Szanowni Państwo, zmiany w planowaniu dochodów i wydatków ujęte w wieloletniej prognozie finansowej dla roku dwa tysiące dwudziestego wynikają ze zmian w budżecie gminy Dobromierz na dzień dzisiejszy, czyli dwudziestego czwartego kwietnia.
Natomiast zmiany planu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zarówno dochodów, jak i wydatków majątkowych, zmiany te związane są ze złożonym wnioskiem o dofinansowanie w wysokości milion dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych dla zadania inwestycyjnego budowa oczyszczalni ścieków w miejscowości Czernica, gmina Dobromierz w ramach działania gospodarka wodno-ściekowa. I również w związku z tym wnioskiem następuje zmiana przyporządkowania inwestycji do właściwej grupy wydatków majątkowych w wykazie przedsięwzięć, czyli przeniesienie z pozycji jeden trzy, czyli z grupy wydatków majątkowych na programy lub zadania pozostałe, do pozycji jeden jeden, to jest do grupy wydatków majątkowych realizowanych z udziałem środków unijnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania, uwagi? Nie ma. Pan wójt?
Nie, dziękuję.
Dziękuję. Proszę o opinię Komisji Budżetowej imienia Gminy.
Komisja Budżetowa imienia Gminy na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Dobromierz. W głosowaniu czterech radnych za, jeden nieobecny.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Dobromierz? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Już mamy. Czyli jedenaście radnych było za, przeciw nie było nikogo, wstrzymał się, nikt się też nie wstrzymał. Także uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obrębu Roztoka dla części jeden A.
Proszę pana wójta.
Proszę Państwa, uchwała dotyczy obszaru w Roztoce, to jest przy ulicy trzeciego Maja, według załącznika graficznego, który macie, do, jest to osiem działek, które w studium są przewidziane pod funkcję mieszkaniową, niemniej praktycznie cały obszar jest, są to grunty klasy trzeciej A, na które nie uzyska, nie uzyskamy zgody ministra rolnictwa na przekwalifikowanie ich i zmianę w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego na grunty mieszkaniowe. W związku z tym, iż też wpłynął wniosek jednego z właścicieli działki w tym terenie, przekształcamy cały teren na zabudowę zagrodową, co jest możliwe. W zabudowie zagrodowej możliwość zabudowa, zabudowy ma osoba, która posiada status rolnika. Proszę Państwa o przyjęcie tej uchwały, która uporządkuje też tą część zgodnie też z zamierzeniem właściciela.
Dziękuję. Czy macie Państwo jakieś pytania, uwagi? Czy to już zostało wyjaśnione na komisji? Czy nie ma nic? Także proszę o opinię Komisji Budżetowej imienia Gminy.
Komisja Budżetowa imienia Gminy na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmian miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obrębu Roztoka dla części jeden A. W głosowaniu czterech radnych za, jeden nieobecny.
Dziękuję. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obrębu Roztoka dla części jeden A? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało trzynastu radnych za, sprzeciwu nie było, nikt się nie wstrzymał.
Jeden.
jedenastu, przepraszam. Ustawa została przyjęta. Także w związku z wyczerpaniem porządku obrad, obrad zamykam dwunastą nadzwyczajną, dwudziestą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Dobromierz. Dziękuję.
Dziękuję.
Tą mapkę nie mogłem wejść, a nie chciałem w ciemno słowo pytać, czy to jest zrobione.
To jest, tu, tu, jest, tu jest zjazd Borów, tu jest Kamienna i tu